W Łukowie rozpoczął się proces modernizacji strefy płatnego parkowania. Na początek pojawiło się siedem parkomatów. Są one zlokalizowane w okolicach Placu Narutowicza, ulic Chopina, Pastewnik, Staropijarskiej. Do czasu osiągnięcia pełnej operacyjności, czyli zainstalowania dwudziestu parkomatów, można opłaty uiszczać zarówno w samych parkomatach, jak i, jak i u inkasentów. Model sprawdzania opłat nieco się zmienił, ponieważ jeżeli uiścimy opłatę u inkasenta, powinniśmy umieścić bilet za szybą, natomiast jeżeli uiściliśmy tą opłatę w parkomacie, możemy schować bilet do kieszeni, ponieważ proces sprawdzania poboru opłat odbywa się poprzez skanowanie tablic rejestracyjnych. Wielkość strefy oraz wysokość opłat pozostaje bez zmian. Mamy nadzieję, że to rozwiązanie, rozwiązanie stosowane z powodzeniem w wielu miastach, przyczyni się również w Łukowie do poprawy jakości funkcjonowania w mieście, poruszania się po nim.